Cukrzycę typu pierwszego zdiagnozowano u mnie w wieku 8 lat, kiedy trafiłam bardzo osłabiona i odwodniona do szpitala po ospie. No nie ukrywam, że dla moich rodziców to był szok, bo ja byłam zbyt mała. Zmieniliśmy całkowicie swoje dotychczasowe zwyczaje. Barbie z cukrzycą ubrana jest w niebieski kostium, nie bez powodu, ponieważ na tym kostiumie są jeszcze błękitne grochy, które są symbolem cukrzycy. Obecnie Barbie ma na ramieniu ciągły monitoring glikemii, który pokazuje poziom cukru na telefonie. Ma też pompę insulinową przypiętą do pasa, więc myślę, że to jest idealnie odwzorowany obraz współczesnego diabetyka. I jeśli ktoś, dziewczynki, dzieci mogą poczuć się lepiej, widząc taką Barbie, to nie jest to zwykła lalka. Myślę, że to jest cała idea. Jeśli porównamy moment diagnozy, czyli ponad 20 lat temu, a teraz, to jest to ogromny przełom. Moja babcia by powiedziała, że mamy Amerykę. <laughs> Biegnąc na przykład 100 kilometrów po górach, wystarczy, że zerknę na zegarek i już widzę swój poziom cukru. Start w podwójnym Ironmanie, przepłynięcie 8 kilometrów, przejechanie 360 kilometrów na rowerze i przebiegnięcie 84 kilometrów. Ja postawiłam sobie za cel, żeby tym startem udowodnić, że słowo sport i cukrzyca można łączyć. Myślę, że im głośniej będzie o działaniach osób z cukrzycą, tym później życie kolejnych zdiagnozowanych będzie łatwiejsze. To będzie bardzo ważny moment dla społeczności chorującej na cukrzycę. Myślę, że poczują, że nie są w tym same i nawet tak idealna postać jak Barbie też może mieć cukrzycę.